Witam. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam pokazać, jak reanimuję storczyki w warunkach domowych. Takie storczyki, które są po przesadzaniu, czy też nam podwiędły. A tutaj również storczyki, które kupujemy w przecenie i są one, no wiadomo, już stan nie jest dobry, liście podwiędnięte, prawda, przekwitłe. Akurat tutaj pokazuję te storczyki, które kupiłam w przecenie. Myślę, że warto kupować, dlatego że taki storczyk kosztuje siedemdziesiąt złotych za, w normalnej cenie, natomiast w przecenie już kosztuje dwadzieścia złotych i myślę, że warto się potrudzić, żeby sobie taką kolekcję zgromadzić. Ja tutaj akurat kupiłam dwa storczyki w kolorze takim bordowym. Tu jest taki storczyk, tutaj jest o takich kwiatach. I jak już je doprowadzę do ładu, wtedy posadzę do jednej donicy i wtedy taka, uzyskam taką dużą kompozycję. Do dużej donicy, ale ciasnej, prawda? Nie może być ona zbyt duża, no taka proporcjonalna powiedzmy, do tych, do połączenia tych dwóch doniczek, w których rosną rośliny. Rośliny takie kupione w przecenie, wiadomo, że one już mają pozrzucane kwiatki, bo to jeśli stoją jakiś czas w worku foliowym, działa on niekorzystnie, prawda, na te pąki, bo rośliny zrzucają te pąki kwiatowe. Tutaj widać też pąki takie już pomarszczone, czyli z tych pąków akurat nic nie będzie, ja to uszczykuję albo obcinam. Ale roślina ma potencjał, dlatego że tutaj jak widać na tych końcówkach to są żywe końcówki, także ta roślina będzie cały czas jeszcze rosła. Trochę kwiatów ma, czyli już widzimy ten kolor i, i to, co możemy osiągnąć. Tutaj akurat końcówka jest, która jest ułamana, ale tutaj też jest to żywa końcówka. I teraz cztery dni, tutaj jeszcze ma, prawda, takie nowe pędy, z których też będą kwiaty. Także jeszcze coś z tego będzie, jeszcze trochę mi pokwitnie, jeszcze trochę nacieszy oko, zanim wszystko to przekwitnie. I tutaj, jak widać po liściach, liście jeszcze troszeczkę są takie wiotkie, ale już nabierają tego turgoru, już napełniają się wodą. Tutaj widać bardziej pomarszczony ten liść, bardziej brakowało wody roślinie. No ale to mówię, to już cztery dni i zaczyna to już dobrze wyglądać. Czyli w jaki sposób najprostszy w warunkach domowych? Po prostu mam donicę, tu, tu akurat mam taką donicę, do której włożyłam dwa storczyki. Jeśli mamy jeden storczyk, to po prostu do jednej osłonki albo na spodek z keramzytem. I do tej donicy, prawda, w tej donicy jest keramzyt. Pamiętajmy zawsze, żeby taki keramzyt płukać, żeby on był czysty i ja to robię, mam takie jedno sitko przeznaczone właśnie do roślin, czyli do płukania tego keramzytu. I zawsze pamiętajmy też, żeby dno, na dnie była woda i tutaj jest ta woda. Jeśli mamy <clears throat> przez przypadek naleje nam się zbyt dużo wody, wtedy, żeby nie wylewać całej donicy, mam taką e, gruszkę i tą gruszkę e, wkładam tutaj i odciągam wodę i w, wtedy e, nadmiaru tej wody się pozbywam. E, także to są rośliny, które kupiłam cztery dni temu i tak jak mówię, do donicy, na keramzyt sprawdzam tu ilość wody w, na dnie donicy i jest to włożone wszystko do worka foliowego. Zaraz to pokażę, jak to robię. Tutaj jeszcze mam właśnie też w kolorze białym i tutaj chciałam Wam pokazać, tak, tutaj jest taki pęd, z którego raczej już nic nie będzie, czyli ten, ale też skracam go do tego miejsca, do tego miejsca żółknącego, także może jeszcze coś wypuści. Tu końcówka widać, niby jest żółty, ale ona cały czas jest żywa, ta końcóweczka, także nie, nie, nie ucinam, jedynie mogę po prostu uciąć te kwiatki, z których już nic nie będzie. Tutaj też jest taki pąk zaschnięty, widać, tutaj to już palcami, ale roślina też ma cały czas jeszcze żywe pąki, stożki wzrostu, dlatego będzie cały czas jeszcze rosła. Tutaj ta druga też. I te, tutaj też, no, no jeszcze mówię, nie obcinam, bo tutaj jeszcze jest cały czas świeży ten końcowy, końcowa część pędu. I tak jak widać tutaj liście już zaczynają błyszczeć, już zaczyna się dobrze dziać. Po czterech dniach w takiej niby szklarence, takiej domowej szklarence. I tak jak mówiłam, donica, keramzyt, prawda, gdzie utrzymujemy wilgoć. I teraz pokażę Wam, jak y, zrobić to taką mini szklarenkę właśnie w takich warunkach domowych. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ustawiamy roślinę do światła tak, jak układają się liście, prawda? Bo <clears throat> każde przekręcanie rośliny to jest tak zwany proces fototaksja, czyli roślina traci energię na przystawianie liści do, w stosunku do światła, czyli traci energię, czyli tutaj niwelujemy ten proces żeby, i ustawiamy tak, jak liście się ustawiają do światła, żeby już ta roślina nie, nie traciła tej energii, a jedynie na pobór tej wody do liści, prawda, i odżywianie całej rośliny. I za chwilę Wam pokażę, jak zrobię tą szklarenkę. Żeby zrobić taką mini szklarenkę, potrzebujemy worka, takiego worka foliowego. To jest spory ten worek. Także ten worek kupiłam, on kosztuje osiemdziesiąt groszy w sklepie ogrodniczym. Oni mają różne te worki o różnych wymiarach, prawda? I taki worek, właśnie dobrze, żeby on był taki trochę większy, żeby, yy, dobrze by było, żeby liście nie dotykały do, yy, do tego worka. I teraz mając taki worek, wkładam takie patyczki po jakichś storczykach, prawda? Tutaj wbijam nie w ziemię, tylko właśnie między doniczkami. One, tutaj zaczepiłam jeszcze takie uchwyciki, takie storczykowe, żeby worek foliowy się nie zsuwał i nasuwam to wszystko na te podpory. I tutaj tak zakładam, tutaj mam takie zaczepy od storczyków i też wkładam. I tutaj druga, drugi zaczep i zamykamy. Tutaj zostawiamy trochę, y, y, do końca nie zamykamy tego, dlatego żeby powietrze dochodziło, prawda? Troch, y, nic, y, trochę tego powietrza, dlatego że staramy się w tym momencie jak najwięcej uzyskać tej wilgoci.
Jak już mamy przygotowany ten worek, to żeby jeszcze tą większą wilgoć tutaj stworzyć, ścianki worka spryskuję, nie, nie rośliny właśnie, tylko ścianki worka spryskuję wodą i w ten sposób mamy już gotową mini szklarenkę. Także jest to taki fajny, prosty sposób do reanimacji storczyków przesuszonych, w jakiś tam sposób zaniedbanych czy z przeceny, i można pięknie sobie właśnie odratować, tak jak mówiłam, tutaj już bardzo ładnie liście zaczynają nabierać turgor. I najlepiej by było, gdyby taki worek, taką szklarenkę postawić nie na słońcu, prawda, tylko w takim lekkim półcieniu, żeby jeszcze słońce nie operowało na te liście. I myślę, że po trzech tygodniach, że już rośliny dojdą do siebie. A tutaj chciałam Wam pokazać rośliny, które reanimuję właśnie. Córka mnie prosiła i ja je przesadzałam e, trzy tygodnie temu i zobaczymy ten efekt po trzech tygodniach. E, też umieściłam w takiej skrzyneczce, bo mogą być to skrzyneczki, prawda, które nie mają y, dziur zrobionych. Też y, keramzyt z wodą. Ja wczoraj je podlewałam, dlatego mają y, y, mokro. I o doniczkach mówiłam, że to są najlepsze doniczki, ale też spotkałam się z takimi doniczkami właśnie, które mają te dziury i mają płaskie dno, ale te są lepsze, dlatego że tutaj powietrze dochodzi do środka bryły korzeniowej rośliny. Także te doniczki są najlepsze. I tutaj już widać, jak korzenie, prawda, rosną. I roślina, która nie miała, zupełnie była pomarszczona, zwiędnięta, widać po trzech tygodniach, jak piękne ma liście i już wypuszcza liść sercowy. Są to doniczki, to nie są doniczki jednorazowego użytku, prawda? To nie są doniczki produkcyjne, one mają grubszy ten plastik, który nie będzie się tak łamał i kruszył. Także to są dość solidne doniczki, które bardzo polecam, bo stwarzają idealne warunki do wzrostu roślin storczyków, bo to są typowe doniczki do storczyków. A tutaj widać po trzech tygodniach, prawda, <clears throat> jak już roślina wypuszcza dwa nowe pędy, pędy kwiatostanowe. E, też e, ja ją przesadzałam, ona nie była tak zniszczona, dlatego ona już e, po prostu energię kieruje na pędy kwiatowe, nie na, e, e, nie gro energii na ukorzenianie, ale też e, na pędy kwiatowe. Natomiast tutaj mam storczyk, który był bardzo zaniedbany, ale widać, że też już wypuszcza, już nawet malutki listek w środku jest, nabrał turgoru, ale po trzech tygodniach widać, jak rosną korzenie. Już korzonek tutaj tędy wychodzi. Także trzy tygodnie do miesiąca widoczne oznaki poprawy stanu roślin. Ale w takich warunkach, tak jak Wam pokazuję, w takiej mini szklarence, tworzymy taką mini szklarenkę, tworzymy jak najwięcej wilgoci, prawda? I w takich foliowych po prostu workach, bo są takie małe szklarenki, ale to jednak one są ciasne, a tutaj mamy za osiemdziesiąt groszy worek. Każdy ma w domu jakieś doniczki, osłonki, keramzyt tak samo. I w prosty sposób reanimacja storczyków, tak jak widać, trzy tygodnie, wyraźne oznaki z poprawy wzrostu roślin. Także polecam Wam taką, w taki sposób reanimować storczyki, gdyby coś się z nimi działo, dlatego że na parapecie, mimo, tak jak tutaj widzicie, chodzi mi nawilżacz powietrza, nigdy się tego, tej wilgoci przy przesuszonych storczykach nie uzyska. Tutaj, jak widać, są takie miniaturowe storczyki i one nie były przesadzane, one teraz sobie po prostu rosną, bo są młodziutkie, także nie ma potrzeby. Tutaj jeszcze ta bryła korzeniowa jest w porządku, podłoże w porządku, także nie ma potrzeby przesadzania, także one sobie rosną, wypuszczają nowe listki i za chwilę powinny wypuścić pędy kwiatostanowe. I to chyba tyle. Także taki sposób reanimacji storczyków polecam. I do miłego zobaczenia i usłyszenia.